Dzisiaj opowiedzieć, opisać nawilżacz powietrza firmy Team Veovision. Jest to model popularny na Allegro. Kosztuje on niecałe sto złotych plus koszty wysyłki. Jest to dokładny model T trzysta trzydzieści jeden. W środ-, karton wygląda tak. W środku mamy dwie instrukcje obsługi. Jedna jest po angielsku, druga instrukcja jest po polsku. W instrukcji nie jest napisane, gdzie się, na przykład gdzie się leje wodę do tego nawilżacza. Jak widzicie, jest tutaj też wyświetlacz w tym nawilżaczu, jednak opis, nie ma opisu przycisków, także nie wiadomo dokładnie jak, jakie funkcje co reprezentują. Sam nawilżacz, no właśnie, tak, tak on wygląda, składa się z dwóch części. Jest to część spodnia i część ta górna. Jak widzicie, ja już swojego użyłem. No i teraz tak, no pierwsze wrażenie, no tutaj widać, że się ten plastik mocno palcuje. Pierwsze wrażenie jest takie, że no jest to straszna tandeta, tak? Tu jakieś porysowane, jakieś pomalowane różyczki, ale tak, jak wyjąłem to pierwszy raz z pudełka, to miałem wrażenie strasznej tandety. Tutaj może w tym miejscu powiem, że ta firma Team Veovision ma w swojej ofercie trzy lub cztery różne nawilżacze, z tym, że na przykład jeżeli zwrócicie uwagę na ten wyświetlacz, który tutaj mamy, o, to mam wrażenie, że inne nawilżacze tej firmy po prostu różnią się obudową, a konstrukcja wygląda, pompka czy, czy tam jakiś silniczek, może to wszystko być to samo. Tak więc tak, tak wygląda tutaj ten spód tego. Tutaj są dwie dysze, które uwalniają, które uwalniają parę. No i teraz tak, nie jest napisane w instrukcji, gdzie się tą wodę nalewa. No na pewno nie tutaj w środek, bo tutaj jest wyrzut tej pary. Tu jest taki specjalny korek i, do, i tutaj w to miejsce się leje, leje wodę. No i tam jest taka specjalna uszczelka. Teraz tak, tak. Trzeba uważać, żeby nam ta górna część gdzieś nie upadła, no bo tak jak mówię, jest to bardzo delikatna rzecz i podejrzewam, że jakby upadło to na ziemię, to pęknie, no i będzie oczywiście do wyrzucenia. Tak wygląda ta podstawa. O, tutaj można sobie, zdaje się, yy, jakieś... Nie, to nie, to jest tylko zaślepka w niewiadomym celu. Nie ma, tam jest jakiś silniczek, jakaś elektronika. Na pewno tutaj się nie kładzie żadnych olej, żadnych zapachów.